Dzień dobry. No, znowu będę łapał stopa, tyle wam chciałem powiedzieć. Ciekawe, czy ktoś się zatrzyma. A dzisiaj jeszcze wam tylko tak powiem, że będę miał do was taką prośbę. Także bądźcie czujni, ja ją nagram za jakiś czas, tę prośbę, ale bądźcie czujni i no, jak będziecie mogli, to będziecie mogli pomóc w sumie. Miłego dnia. Dam znaka, czy złapałem stopa i czy ktoś się zatrzymał, rozpoznając mnie z piskiem opon, czy ktoś się zatrzymał, bo ma dobre serducho, czy nikt się nie zatrzymał i kolejna relacja będzie o 19. Buziaki. Update. Złapałem stopa. Od razu. Nie było pisku opon. Pan nie ma telewizora. Nie kojarzył mnie. Po prostu dobre serducho człowiek ma. I takie spotkania tygryski lubią najbardziej. Nie ma Instagrama, ale i tak mu publicznie dziękuję.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.